Cześć, witajcie. Słuchajcie, ostatnio skończyłem pojazd T25/2, czyli TDK amerykańskiego siódmotierowego. Pojazd, który tak ni mnie ziębił, ni mnie grzał, szczerze mówiąc. Jest to niby TDK, ale jak na TDK charakteryzuje się dość słabym działem. Mamy tutaj na topowym dziale średniej penetracji tylko 170. Oczywiście na pociskach premium jest 258, więc jeżeli byśmy strzelali z Golda, no to wtedy oczywiście TDK ten zmienia swoje oblicze. Pojazd o mobilności, niektórzy mówili, że mobilność ma dobrą, dla mnie tę mobilność miał dość przeciętną. Charakterystyka grania nawet w wielu przypadkach przypomina bardziej takiego kulawego meda, aniżeli zwykłego TDK, no bo jednak snajpa, zwłaszcza na tierach wyższych, z dalekiej odległości przy penetracji 170, to jest nie zawsze dobre rozwiązanie, a może inaczej, nie zawsze skuteczne, bo po prostu często się dingamy, no chyba że będziemy strzelać z pocisków premium. Załoga, która była na T25/2, wylądowała teraz na T25AT, bo jak już kiedyś wspominałem, robię jedną załogą dwie linie równocześnie, z czego ostatnim przystankiem dla tej załogi będzie T110E3, więc załoga ma drugiego perka na chwilę obecną na 80%, na 85% poza ładowniczym i jeździmy dokładnie na tym samym zestawie co i w T25AT, czyli zestaw kampera, lorneta i siata oraz dosyłacz i z takimi samymi konsumablami. Rozkład amunicji już nawet nie pamiętam, jaki miałem. Bitew na kanale z T25AT będzie kilka. Pierwszą, jaką Wam będę chciał pokazać, to teraz zaraz po tym, połączona z materiałem, który nagrywałem już jakiś czas temu, to jeszcze kiedy ten T25/2 nie był wymaksowany i materiał ten nagrywałem jeszcze na starym kompie, więc jego jakość będzie troszkę, troszkę słabsza niż teraz filmy, które pojawiają się obecnie. Natomiast później będzie jeszcze kilka powtórek z takich bitew randomowych oraz, o ile mnie pamięć nie myli, chyba jedna powtórka na żywo nagrywana z hitboxa. Więc to tyle, jeśli chodzi o wprowadzenie do T25/2. Zapraszam Was do bitwy oraz do przejrzenia takich przykładowych bitew, jak na tym TDK-u można czasami ugrać trochę lepszy wynik. To tyle ode mnie, zapraszam do bitwy. Cześć, witajcie. Mam Wam do zaprezentowania bitwę na T25/2. Bitwa ta jest o tyle... Znaczy nie, może inaczej. Zdecydowałem się ją Wam pokazać, chociaż nie jest to może bitwa idealnie rozegrana, ale pierwsza rzecz, ten T25/2, którego tutaj widzicie, nie był jeszcze wymaksowany. Tak naprawdę tutaj nie miałem jeszcze ani topowej wieży, ani tym bardziej topowego działo. Działo było z Hellcata, dlatego mam załadowanych tak dużo pocisków premium, że po prostu jeżeli mi jest to potrzebne albo i niepotrzebne, to z nich sobie strzelałem. Uznałem, że wolę więcej strzelać z Golda, które tutaj przecież ma gigantyczną penetrację, bo 243, aniżeli mam się odbijać ze zwykłych pocisków mających 160 peny.
Przyjechałem sobie na środek. Jest i Black Prince. No i oczywiście pierwszym pociskiem się dingam. Teraz natomiast przeładowuję na pocisk premium i jeżdżę sobie po środku klifu, a właściwie mapy klif. Są dwie arty, więc jest to ryzykowne. Jest Su-152, strzał od przodu, zostaje wyświecony, więc wycofuję się. Oczywiście cały czas muszę uważać na to, że gdzieś tam z nieba może spaść zaraz jakiś słoń. No już, jak widzimy, kopytko strzeliło, na szczęście nie trafiło. Mamy 1 do 1. Na lewo bliżej mnie jest Black Prince, którego strzelam ze zgęszeniem. I znowu wycofka, jest 3 do 1, 3 do 1. Padł nam lew, jeden z topowych czołgów. Na szczęście FCM niebieski, który tutaj jest na topie, widać też ogarnia bardzo dobrze na razie. Dwa fragi są. Jest Black Prince, Dink od wieży. Mamy 4 do 3. 716 obrażeń widocznych. Jedzie Black Prince. Również udaje się go przebić. Ale to jest też taka trochę aluzja, może nie aluzja, ale też do tego, jak się pisze, przepraszam, jak tam niektórzy piszą sorry, I'm stock albo coś. Stokowymi pojazdami, czy pojazdami niewymaksowanymi również można coś ugrać. Tylko kwestia jest właśnie taka, że na działach, które są słabsze, jeżeli mamy kredyty, to warto zainwestować większą ilość pocisków premium, bo za taką bitwę, ogólnie za bitwę warto więcej zapłacić, a być bardziej przydatnym w wygranej i co też za tym idzie, robić więcej expa, dzięki czemu szybciej wyekspimy moduły, które potrzebujemy, niż po prostu się dingać, nic nie robić dla drużyny i jeżeli nawet wygrywamy bitwy, to zgarniać mniejszą ilość expa. Przynajmniej taka jest moja filozofia na niektórych albo na większości pojazdów. Mamy KW4.
Z taką peną jeszcze jak nam bokiem wieżę odwrócił, to spokojnie ją przebijamy. 2200 obrażeń widocznych jest na koncie. 3 fragi na koncie FC, a u mnie na razie bez żadnych kończących strzałów. 7 do 5 jest i Bulldog. Pierwszy strzał z pocisku premium. Oczywiście starczyłby zwykły, ale już nie przeładowywałem. Teraz dopiero zmiana pocisku na pocisk zwykły. Jest GW Tiger P. Pierwszy strzał oczywiście jakiś tam krytyczny. Zerwałem mu gąskę. Drugi strzał kończący, bo jak mój doleciał pocisk, to jeszcze wcześniej ktoś go tam strzelił. No i mamy już 9 do 5, sporą przewagę, 2600 obrażeń. Spodziewałem się, szczerze mówiąc, że ten T25/2 będzie lepiej jeździł. Tutaj już mimo wszystko miałem i gąski, i topowy silnik, a jakoś tak dziwnie mi ten mułowato pojazd jeździ, mimo wszystko. Jest i ISU. Niestety liczyłem na jakieś tam milimetry przestrzału. Nie było takiej możliwości. Jest i ISU, zostaje zgęszone tam przez kogoś. Dzięki czemu spokojnie przebijam i robię 3171 uszkodzeń już w sumie. Jest Rheinmetall. Strzał, przerzucenie na burzaczka. Tym razem złapał niestety na działo, prawdopodobnie mu je uszkodziłem. Kolejny strzał, zostaje mi ostatni burzak. Strzelam w ciemno, ale jakoś tak chyba nie za dobrze przylosowało, albo znowu za zero weszło w działo. I tym razem już ze zwykłych. Pomimo tego, iż Tedek zniknął, decyduje się na blinda i jak widać było warto, 3883 widocznych, ale wiadomo, że ten blindzik jeszcze wszedł. Tutaj szukam przestrzału na fałkę, zostaje ona wykończona. Jest i pan Bulldog. Ubijamy trzeci kill. No i teraz zacznie się po prostu, tak naprawdę mógłbym już tę bitwę skończyć, pokazywać, bo to, co będę próbował <laughs> robić z lwem, to wołał pomstę do nieba. Ding. Powinienem przycisnąć tak naprawdę i próbować jeszcze podbić sobie stawkę. A się trochę czaiłem z kwiatami i podchodziłem do tego lwa jak pies do jeża.
No niestety, no ale to początki z T25/2. Nie wiedziałem jeszcze, na co można sobie z tym pojazdem pozwolić. Próba tutaj strzału bez pełnego skupienia. Liczyłem, że może wejdzie, niestety w glebę. 14-6, nasi kapują bazę. Próba znalezienia przestrzału, akurat się ruszył, pudło, no masakra, końcówka jest w moim wykonaniu tragiczna. Teraz znowu pocisk mi poszedł w glebę i próbując uciec, niestety padam ofiarą tego lwa, za którym, jak widzimy, siedzi niemiecki kierowca. Dobra, to tyle. Bitwa oczywiście wygrana, zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Udało się uzyskać odznakę mistrzowską asa pancernego, dlatego oczywiście z kronikarskiego obowiązku bitwa ląduje na kanale, oraz High Caliber. Po asyście 911 punktów, do tego własnych obrażeń 4228 plus 3 fragi, dało to w sumie 1456 czystego expa, co oczywiście wystarczyło na MK na tym TDK-u. 27 strzałów oddanych, 24 trafione, 18 z penetracją, na 4228 obrażeń, 1131 zadanych na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane niecałe 2 km. Jak widzicie, bitwa ta kosztowała mnie 14 tysięcy w plecy, ale myślę, że i tak było warto, a expa wpadło 4368, bo była to moja gwiazdka. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o emeczkę na T25/2. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie i trzymajcie się. Cześć.